Witam Państwa. Mam na imię Ania i od wtorku jestem zamknięta w izolatce w krotoszyńskim szpitalu z podejrzeniem koronawirusa. Nie nagrywam tego filmiku, aby wzbudzić panikę, ale żeby pokazać, jak w Polsce wykrywa się i leczy koronawirusa w porównaniu z tym, jakie mamy informacje dostarczane nam przez media i przez rząd. Drodzy Państwo, liczba absurdów, która spotkała mnie i kadrę szpitala w ostatnich paru dniach, jest nie do pojęcia z perspektywy pacjenta i logicznie myślącego człowieka. Zanim opowiem Państwu o absurdzie numer 1, pragnę powiedzieć, że nie mam absolutnie nic do zarzucenia szpitalowi w Krotoszynie. Lekarze, panie pielęgniarki, sanepid w Krotoszynie jest tak samo zbulwersowany sytuacją, w jakiej się znalazłam, jak ja sama. Opowiem Państwu, jak wyglądały moje ostatnie dni, począwszy od wtorku. Do szpitala trafiłam we wtorek rano. Moje objawy rzeczywiście wskazywały na koronawirusa, co biorąc pod uwagę moje liczne podróże zagraniczne, w tym do Włoch i do Kalifornii, było bardzo prawdopodobne. Gorączka 38,6, trudności z oddychaniem, niesamowity ból mięśni, kaszel, jednym słowem wszystkie objawy, o których słyszą Państwo obecnie w mediach. Lekarz internista skierował mnie na izbę przyjęć szpitala w Krotoszynie. Dziś już wiem, że nie powinnam była w ogóle się tutaj znaleźć. Powinnam zostać była skierowana do szpitala zakaźnego. Tak się jednak nie stało. Trafiłam tutaj. Jak tylko szpital zorientował się to, w jakim stanie do niej przyjechałam i pojawiło się podejrzenie koronawirusa, momentalnie zostałam odizolowana. Ja oraz moja mama. No i co dalej? Aby dać Państwu obraz mojego stanu, powiem, że w tamtym momencie utrzymanie przytomności wydawało mi się nadludzkim wysiłkiem, ale byłam w szpitalu, także wierzyłam, że ktoś za chwilę mi pomoże. W takim stanie przeleżałam 2 godziny. Na kozetce, w kurtce, łapiąc każdy oddech. Co robił wtedy szpital? Ano stosował się do procedur wyznaczonych przez górę, za co absolutnie ich nie winię. Podczas gdy ja próbowałam łapać oddech, pan doktor obdzwonił kilkanaście szpitali zakaźnych, z którymi według procedury powinien się kontaktować. W ciągu minut miała być gotowa karetka i miałam być przewieziona do szpitala zakaźnego w Kaliszu lub w Poznaniu.
Taka informacja została mi dostarczona. Problem w tym, że szybko okazało się, że pomimo jednoznacznych objawów koronawirusa czy przebywania w północnych Włoszech 3 tygodnie wcześniej, żaden ze szpitali nie chciał mnie przyjąć. W myśl zasady wasz pacjent, wasz problem. Dlaczego? Jedyny argument, który usłyszałam. Wylęganie wirusa to okres 14 dni. Ja wróciłam z Włoch 21 dni temu. Nieważny był mój stan. Nieważne były objawy jednoznacznie wskazujące na koronawirusa. Nieważne było to, że każdy organizm jest inny. Ani to, że parę dni wcześniej wróciłam z kolejnej podróży zagranicznej. Ważne były widełki. 14 dni. Pacjentki nie przyjmiemy. Jeden ze szpitali zakaźnych, tak mi się wydaje, był na tyle wspaniałomyślny, żeby zalecić: sprawdźcie, czy nie ma grypy. Więc poinformowano nas. Nas, czyli mnie i moją mamę. Jeśli wynik na grypę jest ujemny, jedziesz na zakaźny karetką. Jeśli wynik na grypę jest dodatni, leczymy grypę. Wynik na grypę był ujemny. Kolejny telefon. Mija czas. A ja nadal w kurtce, na kozetce, bez ani miligrama leków. Czy teraz, kiedy mam już wynik na grypę ujemny, jakiś szpital mnie przyjmie? Nie. Nie. Niech Krotoszyn pobierze te wymazy na koronawirusa i niech wyśle te próbki do laboratorium w Warszawie. To była kolejna informacja. Mijał czas za czasem, minuta za minutą. Więc pobrano wymazy. Tylko, drodzy Państwo, była to już godzina 13, może 14. Natomiast we wtorek laboratorium w Warszawie pracowało od 7 do 15. Nie przyjmujemy próbek. Tacy jesteśmy w naszych mediach narodowych przygotowani. Całodobowe infolinie, kursy mycia rąk, wszystko. Ale próbki do 15. Koronawirus od 15 ma wolne. Spędza czas z rodziną, niczym każdy Polak w niedzielę niehandlową. No więc byliśmy w kropce. Szpital zakaźny nie chciał mnie przyjąć. Laboratorium w Warszawie nie chce moich wymazów na potwierdzenie koronawirusa. SOR zamknięty. Media pod drzwiami.
A ja leżę. Bez pomocy i z lekarzami, którzy nie wiedzą, co robić, bo mają związane ręce przez procedury. Odbiliśmy się wszyscy od ściany. Przewieziono mnie do izolatki. Ustabilizowano mój stan, wtłoczono we mnie kilka, jeśli nie kilkanaście kroplówek, tlen, wszystko po kolei. Wymazy miały być pobrane o 5 rano w środę. I teraz, czy zdają sobie Państwo sprawę, że personel do pobierania wymazów został przeszkolony tylko w szpitalach zakaźnych w Polsce? Ja nie podważam kompetencji pań pielęgniarek, które pobrały moje próbki w Krotoszynie. Sęk w tym, że one w ogóle nie powinny się znaleźć w takiej sytuacji. To szpital zakaźny powinien był się mną zająć. Jednak oni nie chcieli mnie przyjąć. Próbki pojechały do Warszawy. Jest środa. Ale niczym bumerang wraca 14 dni. Ponieważ w środę dowiaduję się, że nawet nie ma pewności, że Warszawa moje próbki przebada. 14 dni. Nie 21. Tyle minęło od powrotu z Włoch. I nie 2. Tyle minęło ze Stanów. 14 dni. Takie były moje widełki. Tak minęła mi środa. Pod kroplówkami, pod tlenem, bez diagnozy i z szumem medialnym za oknem. Drodzy Państwo, przebadanie próbek w Chinach trwa 3 godziny. W Polsce, ze względu na sprzęt, który posiadamy, trwa 6. Ale minęła środa. W wyniku brak. Minął czwartek. W wyniku brak. Piątek. Nie. Dziś jest sobota. A ja jestem zamknięta w izolatce na paru metrach kwadratowych. Kto walczy o wynik? Ano lekarze z krotoszyńskiego szpitala. Lekarz, który ma dyżur za dyżurem, który mam wrażenie, że jest tutaj non-stop. Ten lekarz dzwoni do Warszawy nie raz, nie dwa razy, ale paręnaście razy dziennie od środy. Ale przecież któż by odebrał w laboratorium w Warszawie w sprawie jakiegoś koronawirusa? Nikt nie odbiera. A jeśli już odebrali, to mieli czelność powiedzieć lekarzowi, aby do nich nie wydzwaniał i dał im pracować, ponieważ wyników nie ma. To słyszy lekarz, który chce pomagać swojemu pacjentowi.
Proszę Państwa, ja mówię tutaj o absurdach, ale to jest szczera prawda. Mój stan uległ poprawie. Jest sobota. Dziś jestem w stanie dojść sama do łazienki. Jestem w stanie również nagrać to nagranie. Dlatego wierzę, że nie mam koronawirusa. Ale co gdybym go miała? Proszę postawić się w mojej sytuacji. Ja jestem bezsilna. Lekarze tutaj są bezsilni. Nawet sanepid. Absurd goni absurd. Nic dziwnego, że mapki w mediach pokazują Polskę wolną od koronawirusa, bo tutaj nikt go nie bada. Jestem bez wyniku, bez diagnozy i zamknięta w izolatce. I nie wiem, jakim cudem mój stan się poprawia. Tylko dzięki temu, że lekarze wtłaczają we mnie kroplówki. A całe miasto wokół jest w gotowości. Żyjące plotkami celującymi w szpital, jakoby ten ukrywał wynik, i celującymi w moją rodzinę, która rzekomo nie stosuje się do kwarantanny. Na koniec krótki przekaz do tych, którzy ustalają zasady gry w Polsce od paru lat. Mamicie Polaków rewelacjami na temat naszej cudownej sytuacji w Polsce. Dzielicie nas na gorszy i lepszy sort. Ale okłamywać nas w temacie przygotowania służby zdrowia na realny problem, jakim jest koronawirus, jest obecnie na pierwszym miejscu w rankingu waszej obłudy. I to, co przekazujecie do mediów, powinno być karalne. Ale w sumie karalne w Polsce. Z naszymi sądami. To już jest inna bajka. Drodzy Państwo, mówię jako pacjentka, mówię jako jedna z milionów Polek, jako niezwiązana z żadną partią polityczną. Koronawirus nas nie wykończy. Wykończą nas 82 godziny czekania na wynik. Tak rewelacyjnie jesteśmy przygotowani.